PRL.
Witam i pozdrawiam wszystkich słuchaczy Polskiego Radia Londyn i zapraszam do programu A co na to Diva w każdy poniedziałek. I niech się ci celebryci boją, bo ja wszystko wam powiem. Bo jak nie ja, to kto? Wasza diva. Drodzy Państwo, witam w kolejnym odcinku A co na to diva? Drodzy Państwo, no książę William i księżna Cathreine doczekali się kolejnego potomka. Tym razem piękna księżniczka się urodziła i dano jej na imię Charlotte, na drugie Elizabeth, a na trzecie Diana. Oczywiście no ja troszeczkę żałuję, że nie nazywa się Violetta Elisa, bo to mi się bardzo podoba, piękne imiona. I całe szczęście, że nie nazywa się Czesława, bo tego imię nigdy nie lubiłem, tego imię. Ale powiem szczerze, że no Diana to oczywiście po babci, słynnej księżnej Dianie. I ja życzę temu maleństwu, tej drobnej księżniczce, żeby ona była taka piękna i taka urodziwa, jak jej babcia księżna Diana, a żeby czasami za bardzo dziadka nie przypominała, prawda, księcia Karola. Otóż nie, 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 lepiej nie. Drodzy Państwo, i tak mnie naszła taka myśl, no cieszą się ci Brytyjczycy z tego Royal Baby, że mają nową księżniczkę, a któż nam księżniczkę urodzi? Polacy przecież też mieli kiedyś monarchię. Mieliśmy królów, a teraz co mamy? Panią Ogórek? No jaką ona rzecz księżniczkę urodzi? No chyba, żeby się zgadała z panem Korwinem Mikke, bo pan Korwin jest dosyć jurny, czego dał ostatnio też znowu wyraz. Więc myślę, że go jeszcze na jedną małą księżniczkę by było stać, jeszcze by dał radę. Tylko że no, czy ta księżniczka Ogórek, Korwin Mikke, no czy ja wiem, ale wydaje mi się, że to byłaby jedyna możliwość takie dziecko spłodzić, żeby i pani Ogórek, i pan Korwin kiedykolwiek wygrali wybory prezydenckie. No bo w pojedynkę to raczej <laughs> święty Boże nie pomoże.